Grupą. No szkoda, że więcej kibiców nie mogło wejść, bo widziałem tam jeszcze chcieli niektórzy powchodzić, no ale co zrobić. Także naprawdę liczymy na Was, cała drużyna wierzy w to, że na ten pierwszy mecz będzie komplet widzów i na to liczymy. Dziękuję bardzo.
Mareczku, chciałem cię zapytać, przedłużasz kontrakt na 3 czy na 5 lat?
Te słowa już bardziej do prezesa <laughs> niż do mnie, ale naprawdę, jeżeli mi siły starczą, to chcę pomagać tutaj zespołowi. Jestem bielszczaninem i naprawdę ten klub i to miasto jest w moim sercu i zrobię wszystko, żeby moja forma sportowa była jak najdłużej taka, jaka jest. A to, że jestem młody, jak wspomniałeś, to jest nieprawda.
Wszyscy widzą, że jesteś młodziutki.
Idzie, idzie! O, Beskidzie!
Myśmy stworzyli warunki i warunek był przez nas postawiony w zasadzie jeden. Spokojny byt w tym roku, w tym sezonie. Pierwsza ósemka. Po pierwszej rundzie to się udało, no natomiast czeka nas druga runda, oczywiście bardzo trudna, bo przecież mamy wyjazdy do potentatów, takich jak Legia na przykład, ale myślę, mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze i to, cośmy sobie założyli, czyli spokojny byt w Ekstraklasie w tym sezonie, pierwsza ósemka będzie zrealizowana.
Podbeskidzie już czwarty rok gra w najwyższej klasie rozgrywkowej, w polskiej Ekstraklasie. Przed zbliżającą się już niebawem rundą wiosenną sezonu 2014-2015 odnoszę wrażenie, że i chciałbym, żeby ta runda była i znacząca, i taka no, bardzo, bardzo, bardzo zmieniająca wiele rzeczy. Ja tutaj mam wrażenie, że Podbeskidzie nie chciałbym, żeby było tylko kojarzone z tym, że cały czas walczy o utrzymanie, cały czas gdzieś tam jest takim zespołem, który nie jest poważnie traktowany.
Chciałbym, ażeby Podbeskidzie od tej rundy, która moim zdaniem może być przełomowa, żeby było takim znaczącym, znaczącym klubiem w polskiej ekstraklasie, żeby ta drużyna deptała po piętach najlepszym drużynom w ekstraklasie, czołówce można powiedzieć.
Bo Bielsko słynie już z jednej twierdzy, ale ta twierdza nie znajduje się w tym miejscu, tylko na Rychlińskiego i na pewno bez was, czyli bez tych ludzi na murach, ta twierdza na pewno nie będzie nie do zdobycia i na boisku są tylko potyczki, a prawdziwa kanonada jest zawsze na trybunach i na to bardzo liczymy. Chcemy, żebyście nas wspierali. Wiadomo, że 7 tysięcy ludzi na tym stadionie jeszcze nie graliśmy pod taką publicznością w Ekstraklasie. Robi wrażenie nie tylko na nas, ale na drużynach przyjezdnych i to na pewno będzie dla nas handicap i na pewno z żadną drużyną nie przegramy, jeżeli będziecie nas dopingować gorąco i na pewno będziecie przychodzić liczną grupą.
Jak się wam podobają w tych garniturach? Jest dobrze?
Że bardzo mi miło, że możemy tutaj być. Uważamy, że nie ma przypadków. Marka Paco Lorente ubiera już kilka klubów, kilka zespołów. W naszych garniturach chodzą m.in. reprezentanci Polski, a także obecni mistrzowie świata w piłce siatkowej, mistrzowie Polski w piłce siatkowej, a także nietypowo polski klub karate, jedna z najlepszych reprezentacji na świecie. Dzisiaj ubieramy TS Podbeskidzie i jest to dla nas zaszczyt.
No ja tylko pracuję i trafiłem na dobrych ludzi, na dobry grunt i to próbuję wykorzystać. Jeszcze nie koniec mojej pracy, bo jeszcze najważniejsza rzecz przed nami. Dzisiaj jesteśmy na zamku. Chcemy wszystko zrobić, żeby być rycerzami tej wiosny, a czy nam się to uda, to zobaczymy.
W tej chwili 8. miejsce w tabeli Ekstraklasy. Jesteście w tej grupie mistrzowskiej. To jest taki cel tutaj, który stawiają właściciele, prezesi klubu. Jesteście także w ćwierćfinale Pucharu Polski. Proszę powiedzieć, jest pan zadowolony z kształtu tego zespołu, z tych wzmocnień, które się dokonały w ostatnich tygodniach?
Jestem zadowolony. Wiadomo, jaka jest nasza sytuacja. Szkoda tylko tych chłopców, którzy nie pomogą nam od pierwszej kolejki, bo są kontuzjowani, no ale są inni, którzy muszą dać sobie radę i stanowimy jeden zespół i na pewno będziemy wszystko robić, żeby kibice się z nas cieszyli.
Akurat trafiłem do bardzo doświadczonego zespołu, w której jest też wielu młodych zawodników. Wydaje mi się, że nie mogłem trafić do lepszego klubu, chcąc wprowadzić się do tej seniorskiej piłki i w Podbeskidziu czuję się bardzo dobrze. Ja jestem z miejscowości oddalonej o 20 km od Bielska, to są Kobiernice leżące obok Kęt. Od najmłodszych lat jestem tak naprawdę kibicem Podbeskidzia. Móc stać tutaj razem z tymi wszystkimi zawodnikami i trenerami na tej scenie to jest spełnienie moich marzeń, mówiąc szczerze.
Tak, jesteśmy zadowoleni. Prezentacja się super podobała nam. Tak, Filip?
Raczej tak, da się po prostu widzieć, żeby po prostu te gole leciały do bramki i padały po prostu tak, trzeba, no to bylibyśmy wszyscy kibice, jak i całe Bielsko naprawdę w euforii, zadowoleni.
O zdjęcia z wszystkimi już?
Prawie z wszystkimi.
A z którego najbardziej jest pani zadowolona?
Może pozwolę sobie wybrać. Chyba to z Darkiem Kołodziejem jest najlepsze.
Prezentacja bardzo udana, kibice dopisali, to jest najważniejsze, bo to jest dla nich, także tylko się cieszyć.
I elegancko przede wszystkim.
No zdecydowanie tak, myślę, że prezentacji w takim stylu jeszcze nie było. Myślę, że odzew tego będzie taki bardzo pozytywny.
Teraz możemy czekać na elegancką grę?
Jakby to wszystko szło w parze ubiór z grą, to by było super. Ale nie wiem, czy elegancką, ale myślę, że w naszym wykonaniu skuteczną i mocno w to wierzę.